Witam w kolejnej części, bo tam się rozłączyło mi znowu. To jest naprawa dachu, czyli remont domku na miejscu mocy i pokazuję właśnie, że każdy głagolicą może sobie poradzić z każdą rzeczy, jeśli nie ma pola cienia umysłu i obrazuje głagolicą, wtedy sobie można po prostu przychodzić z pola różne informacje na temat każdej profesji. Więc pokazuję. Tu już mam, tu teraz wklejam ostatnią wstawkę, tu już jest przyklejone. Tu daję tą ostatnią wstawkę i wytłumaczę, co tutaj właśnie robiłem. Obrabiałem tutaj tak, że wkładałem wykładzinę pod spód. Tutaj mi wyszły kilka pęknięć, ale to mówię, jeszcze mam ten kit <clears throat> dekarski. No bo jak taki większy kawał po prostu nacinałem, to on się tak w niektórych miejscach przerwał. I tutaj właśnie też obrobię. I to było z takiego całego pasa, tak jak tutaj, czyli z metrówki. I po prostu robiłem coś takiego właśnie, dlatego mi się tutaj wyszły takie pęknięcia, bo nie ścinałem tutaj do zera, tylko właśnie wpychałem i nie odciąłem od razu sobie jakiegoś bryca, żeby łatwiej mi odchodziło, tylko właśnie chodziło mi, żeby później to, co odetnę tu, starczyło na wstawkę. Więc, no i tutaj mam tak samo obrobienia. Więc to już będzie koniec. I zamierzam tu jeszcze właśnie kitem zrobić wokół komina. Poszukam właśnie takich rozerwania wykładzin, znaczy papy, szczególnie tutaj. Podkleję to kitem. No i postaram się łączenia wszystkie przejechać lepikiem, który mi jeszcze został. Bo i tak mi nie wystarczy lepiku na górę. Tam zrobię tym dysperbitem.
Ale to później, jak wyschną mi tutaj szpachle, bo będę, znaczy te kity i szpachle, czyli najwyżej za dzień, za dwa, to wezmę właśnie to dokończę, bo tutaj było w miarę ok, więc dobrze, kończę to i może mi się nie rozłączy, to jeszcze pokażę, a jak nie, to kolejny odcinek. Bo ja to tak przede wszystkim dla siebie też dokumentuję.